Dobra, siema widzę, witam was, no elo.
Oj, dobra. Siema widzę, witam was, no elo. Przypadkowo, słuchajcie, było, wyszło tak, jest taki, dlatego że 20 sierpnia mamy dzisiaj, słuchajcie. I tak, zakończyło mi się przypadkowo, widzę, dlatego jest taki dziwny film. No dobra, widzę, to co, ja wyłączam kamerkę, kontynuujemy.
Dobra, siema widzę, witam was, no elo. Słuchajcie, pokażę wam nowość w sprzęcie wędkarskim. Dzisiaj... Aha, dobra, siema, no elo. Pokażę wam, widzę, nowość w sprzęcie wędkarskim. Dzisiaj przyjechała, widzę, słuchajcie, centralka do połowu w prawdziwym życiu. Dowiecie się niedługo, widzę, na jednym z nowych filmów. No ale słuchajcie, najpierw jeszcze muszę, widzę, się wziąć na wrzucanie filmów z ryb, ale teraz weszliśmy na Brawl Starsa i widzę, tu jest bardzo sporo rzeczy. Jest tu skrzynka jakaś, także co? Wchodzimy, widzę, już jesteśmy tu. No Brawl Stars, o! Wstępujące demony, no. Wstępujące demony. Były już anioły, to teraz będą demony, no. Dobra, ale co, słuchajcie, widzę, mamy wszystko. Także co widzę, wchodzimy w sklep. I najpierw widzę tak. O, 1000 błyskotek jest. 1000 monet widzę, dobra. Teraz widzowie jeszcze 1000 błyskotek. No widzę, pyk. Sporo rzeczy. Teraz jeszcze jest jeden klejnot. Co? Co to ma być XD? Co ma być XD, dobra. Ha, i teraz mogę za to kupić sobie takie coś na przykład. Dobra, ale kupię sobie. Nie wiem po co, ale kupię sobie, dobra. No i słuchajcie, widzę teraz tak. Potem za błyskotki można kupić za monety i za monety pewnie coś jeszcze, dobra. Ale słuchajcie, widzę, jak widzicie. Teraz chodzimy tu. I teraz widzę, kupimy sobie skina. Czekajcie, do czego ja chciałem skina? Chciałem sobie, widzę, skina kupić do chyba Serge'a. Dobra, widzę, także wchodzimy tu w Serge'a. Znaczy nie wiem, chciałem sobie kupić skina albo do Serge'a, albo do Baza. I chyba jednak kupię sobie do Baza. Dobra, widzę, także wchodzimy tu. Dobra. Fenrir Buzz, dobra, widzę. I teraz tak. Wchodzimy w skiny, pyk. I tu mamy, widzowie, Morg Fenrir Buzz. A także kupujemy sobie go. Teraz widzę ten Morg Fenrir Buzz. Dobra. Morg Fenrir Buzz. Dobra, pyk. Także super. Ja widzę także co mam go. Także mam go, dobra, widzę i teraz tak. Jeszcze motka.
Dobra, także co? Wszystko widzę jest już gotowe. Teraz idziemy, pousuwamy część niepotrzebnych zdjęć, dobra. Jest troszeczkę jest. Na przykład zdjęcie ser, nieważne. Zdjęcie na przykład Serge'a. Na przykład tu zdjęcie tego. Dobra, te dwa zdjęcia. Dobra, także co widzowie jest. Także co, teraz widzę, będą jeszcze inne grube rzeczy. A właśnie, dzisiaj mamy widzowie 20 sierpnia. Powróciliśmy, tak jak widzicie, na Brawl Stars. Fishing Planet nie grałem już z 5 dni, widzowie, bo byłem, tak jak mówiłem, na rybach, dzisiaj przyjechała centralka. A co widzę, dobra, wchodzimy znowu w sklep. I teraz tak, zaczniemy od 10 stardropów zwykłych, dobra. Także co, 10 osobowych stardropów. Pierwszy jest bardzo rzadki, dobra. Pierwszy widzę bardzo rzadki, dobra. Następny jest widzowie rzadki, dobra. Dobra. Jeszcze następny jest widzę jaki? Jest to rzadki z początku. I zrobi się jaki? Żaden, dalej jest rzadki, dobra. Co jest? Aha. Dobra. Teraz pyk. Pyk, dobra. Dobra. Kolejny rzadki. Będzie widzę cokolwiek, czy nie?
No i właśnie widzę, w ten sposób to się zakończyło. No dobra. Teraz tutaj macie kolejną.
No, siema widzowie, no elo, znowu kontynuacja, bo przypadkowo widzę, jak chciałem zrobić screena, to mi się wyłączyło już dwa razy. Także dobra, teraz będzie połączymy widzę to za chwilę razem. Teraz mamy kolejny, rzadki, jaki będzie? Dalej rzadki, dobra. Dobra. Cyk, dobra, pyk. Jest. Bardzo rzadki, dobra, zawsze, zawsze leciutko lepiej. Dobrze, okej, no to pyk. I teraz pyk. Dobra.
Cyk, dobra. Dobra. I to jest chyba, widzę, już ostatni, bo już naprawdę dużo ich było. Bardzo rzadki. Ostatni, to jest raczej na pewno już ostatni. No na pewno, no tak, to jest już ostatni, dobra widzowie. No co? No dobra, widzę, kończę to, będziemy za chwilę kontynuować, jak połączę tam te rzeczy razem.
A widzę, także tak to wygląda. Także co widzę, teraz będziemy, słuchać, kontynuować, dobra. Kurde, zdjęcia wyłączyłem. Będziemy pewnie chcieli kiedyś jeszcze nie za chwilę ten, wiecie, usuwać te rzeczy niektóre. Na przykład zdjęcia, dobra. Pyk.
Only my heart is stronger than my brain.
No widzę, także co, jesteśmy znowu? No i co widzę, teraz zrobimy legendarnego Stardropa. Uwaga, uwaga, widzowie. Miejmy nadzieję, że centralka przyniesie mi szczęście. Także widzę, dotykam centralkę i skin chyba. Tak, skin do B, a cywiluk B, dobra. Ja mam lepszą B, a tego, hakerka B, czy coś takiego, dobra. Ole zdjęcie takie sigmowe wyszło, dobra. No i co widzę, teraz ostatnia rzecz, czyli skrzynia, mega skrzynka. Dobra. Kurde, zrobiło akurat jak się obracała. Chciałem, żeby z tym błyskiem na samym końcu było zdjęcie, dobra. Trudno. Tu coś już się widzę świeci, dobra. Skin do Tika. Tik Cerber. Naprawdę fajny skin, dobra, wyposażymy go sobie. Teraz widzę kolejna rzecz. To tyle? Oj. Kurde. Pominąłem przypadkowo, widzowie. Jak się świeciło, Inspektor Karl, dobra. Teraz będą, widzę, rzeczy do tych obydwu postaci. To widzę także to wszystko. Tak to widzę, wszystko wygląda, dobra. Także widzę, wszystko zakończone. Ikona 5, o co chodzi? Aha, tu takie coś widzę, dobra. Tu widzę, jeszcze jest ostatnia rzecz, ale taka zwykła, widzowie. Dobra. No widzę, także odbieramy to i to. No a wiecie co, to było na tyle. Kończymy, odebraliśmy nagrody. Także co, elo, widzimy się przy filmach z. Nara, cześć.